Moi wrogowie słabną.
Witam, witam. Próba otwarcia trzydziestu pięciu skrzynek. Zobaczymy, czy poleci pierścień. Dobra, wrzućmy sobie to wszystko do torby. No i zobaczymy. Miejmy nadzieję, że coś wypadnie. Jakiś amulecik. Wow, lubię, jak się tak świeci. No zobaczmy. Miejmy nadzieję. Amulet. I co jeszcze? Pierścień, żeby był pierścień. Ran bomba, ran bomba. O, nawet jakiś schemat. Klikam, klikam bardzo szybko. Amulet kolejny. No i chyba pierścienia nie ma.
Dźwigam zbyt wiele.
Tyle męczarni, tyle męczarni i co?
Moje sakwy są przepełnione.
Dobra, posprzedawajmy. Zobaczmy, co to, co to powychodziło. No ale co prawda rzadko mi się zdarzają legendy z woreczków.
Nie udźwignę nic więcej.
O rany. Trochę nieefektywnie otwarłem, no ale...
Przymierzeniec o...
Kurde, tyle razy już byłem i nic. No, zobaczymy, co, co to mamy. Ładnie, złoty ryngraf Leoryka.
Hmm. Jest, jest, jest. Także nie wiem, nie wiem, co wam powiedzieć, ale po zebraniu trzydziestu pięciu woreczków udało się w końcu wydropić ten ukochany pierścień. Eee, ogólnie otwierałem różnie, po dziesięć, po pięć, po sześć, po dwanaście i nic. Dopiero po trzydziestu pięciu woreczkach udało mi się uzyskać ten pierścień. Także jestem zadowolony z tego powodu. Schodzimy sobie zamiast tego i oczywiście większa szansa na znalezienie magicznych przedmiotów zwiększa przyrost doświadczenia o pięćdziesiąt procent przy zestawie Kane'a. Super, bardzo, bardzo się cieszę, warto było. Także polecam na przyszłość, jeżeli będziecie chcieli wydropić łatwiej, to nazbierajcie sobie tyle, tyle tych woreczków. Powodzenia, good luck. Ja się rozłączam. Idę spać. Na razie.